Jak się pan z tym czuje, że pański grajek pana pobił?
No bardzo źle, panie redaktorze, ale po pierwsze, tak. Ja go już mu oddałem, ja go pobiłem, nie wiem czy żyje, tam leży jakby coś, więc jak patrzę, no ja pierdzielę, no.
A po co panu jest ta butelka?
No żeby się bronić, nie, no tak, bronić się, bronić się przed tobą.
No dobrze, dobrze, a dlaczego akurat przede mną?
Bo jesteś redaktorem z telewizji!
A jestem z pańskiej telewizji. Pański zarząd.
A pańskie, nie pańskie, ale to jedno i chciwe, no.
Ale słuchaj, y, bo y, zarząd y, waszego klubu, y, telewizja. I Ja właśnie jestem z tej telewizji. Wynajęli mnie jako redaktora pań, y, y, waszej telewizji.
Ale pan to tylko na hajs leci, pan jest chciwy i ja to mam w dupie, do widzenia!
Dobrze. Jak się pan z tym czuje, że pan wyszedł w 89 minucie, zaczął na wszystkich krzyczeć, że przegrywają, zaczął pan bić. O, widzi pan? To bardzo się kibice. I pan zaczął bić wszystkich. Pan zaczął bić trenera, yy, kibiców nawet. Pan jednego kibica tak poturbował, że aż pojechał karetką.
Ja wchodzę.
Jak się pan z tym czuje?
Dobrze, ale kibic to ja nie wiem, nie? Połamana noga, kurde, zębów nie będzie miał, nie będzie miał czym gryźć! Aż nikt w tym składzie moim nic nie robi, nie?
Panie, ty nic nie zrobiłeś, debilu!
Współczuję, współczuję.
Ja się
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jak się z tym czujesz, że przegrywaliście 4-3 i to strzeliłeś 3 bramki i byłeś MVP tego meczu? Masz hat-tricka.
No co, wdupiłem trzy bramki, a reszta drużyny to patołachy. No, teraz, ty, teraz sobie z trenerem pojadę na kebaba, umówiliśmy się. Ale ten trener też sędziować nie umie, tak jak probierz, pierdzielnięty i
Ale, ale trener sędziować?
Trenerować. Ej, dobra.
Aha, Dobrze rozumiem.
Trener jest jak
Panie kapitanie drużyny, która dzisiaj wygrała mecz. Jak się pan z tym czuje, że dzisiaj pan, dzi- że dzisiaj y, pańska drużyna wygrała mecz?
Ale panie redaktorze, my dzisiaj przegraliśmy 4-3.
A, przepraszam, ja miałem zadać pytanie. Y, jak się pan czuje, że pana drużyna przegrała, przegrywała 4-0 i przegrała 4-3?
No panie redaktorze, ci są tragiczni, grać nie umią. <laughs> Oj, to też nie umie grać ze stoi za kamerą. Ja nie mogę. Nie ma w ogóle podaj. Oni się potykają o piłki. To co to w ogóle za gra jest? Panie redaktorze, ja jedyne co robię, a ty kurde się śmiejesz. Nie robisz swojej żadnej roboty. Panie redaktorze.